Cześć kochane, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Ja nazywam się Aśka Dobosz i jestem makijażystką. Przedstawiam Wam Martę, moją nową modelkę, która na moim kanale miała się pojawić chyba z miesiąc temu, ale za każdym razem miałam jakiś problem z plikami, ze zdjęciami, z obróbką, ale już jest, z czego ogromnie się cieszę, bo bardzo miło wspominam tą współpracę i myślę, że to nie było nasze ostatnie spotkanie. Matuję sobie łuk brwiowy jasnym beżowym cieniem, ponieważ w palecie od Kim Kardashian takiego jasnego beżu nie miałam. Jest tam tylko dosyć taki żółty cień, więc on pod łuk brwiowy niespecjalnie się nada. O właśnie ten na dole, a teraz sięgam po połysk, bo tak próbowałam pierwsze tym żółtym, ale no, no siłą rzeczy no, był troszeczkę za ciemny, umówmy się, prawda? Ale tak, połysk ląduje na powiece ruchomej od wewnętrznego kącika do załamania, gdzieś tam za środek powieki również. Wtłaczam na wcześniej przygotowaną powiekę. Dokładam tak, aż będę zadowolona z efektu, z intensywności tego cienia. Rozcieram granice i sięgam po taki fajny, ciepły odcień brązu z domieszką nie wiem czego, pomarańczu, miedzi, bordo. Ciepły odcień brązu, umówmy się. I o czym musicie wiedzieć przy tych cieniach, to to, że one są delikatnie, nie delikatnie, są średnio napigmentowane. To nie jest cień, który przyłożycie do powieki i od razu jest ojejku intensywność level hard, tylko delikatniej napigmentowane są, ale zbudować też można ich intensywność, ale też nie na jakimś szalonym poziomie. Więc wszystko zależy, co lubicie tak naprawdę. W tym momencie sięgam po cieplutki, taki też rozświetlający cień, będę go nakładała na wcześniej nałożony cień, tak na środek powieki. No i co? Ja osobiście bardzo cieszę się, że tą paletę mam. Jeżeli będę robiła szybkie makijaże, które będą dosyć delikatne, no to myślę, że będzie jak najbardziej się sprawdzała do tego. Najciemniejszy cień wtłaczam w zewnętrzny kącik. Paleta jest jak najbardziej fajna i jeżeli chodzi o kolory, i jeżeli chodzi o konsystencję, jeżeli chodzi o blendowanie, tylko muszę Was właśnie uczulić na to, że to nie jest najwyższa pigmentacja na świecie. Można zbudować intensywność, ale też nie do jakiegoś nie wiadomo wysokiego poziomu, więc tutaj w zależności od tego, co lubicie. Jeżeli będziecie miały robić jakiś właśnie delikatniejszy makijaż, to ona bardzo Wam ułatwi sprawę, bo blendowanie jest super, bardzo łatwo uzyskacie chmurkę koloru, no i też nie przesadzicie, bo ja przesadzić lubię. Tutaj jest test, widać mnie w kamerze, a zasłaniam, co chyba jest chyba w każdym filmiku widoczne, że o to pytam.
Oczywiście wszystko sobie rozcieram i sięgam po ten piękny, taki miedziany odcień i paluchem wtłaczam go na łączenie pomiędzy połyskiem a matem. Jednak powiem Wam, krótkie paznokcie to jest to. Ja wiem, że Wy widzicie w każdym filmiku inne paznokcie, ale po prostu tak jak Wam często powtarzam, mam ustalone filmy, ale czasami zmieniam kolejność, żeby działo się troszeczkę coś innego. No i potem te paznokcie są różne, ale miałam, nie miałam, potem miałam bardzo długie, bo mało malowałam, ale wracam do krótkich, zrobionych, ale krótkich. Uwielbiam, nie wiem jak ktoś sobie radzi z długimi paznokciami. <laughs> Naprawdę. Ale wracamy do makijażu. Podkłady, dwa podkłady sobie tutaj nakładam. Pierwsze, taki podkłado baza od Charlotte, ona jest właśnie taka fajna, rozświetlająca, a dopiero później nakładam podkład z Diora. Marta ma piękną cerę, więc e, chciałam uzyskać tutaj bardzo lekki, ale mocno świetlisty, mocno świetliste wykończenie. No i to połączenie właśnie e, Charlotki z Diorem, no zresztą same zobaczycie. A zresztą już widziałyście, prawda, na początku filmu. Nakładam sobie, dokładam sobie podkładu i wtłaczam znowu gąbeczką. Na rzęskach już mamy rzęski. Przykleiłam już sztuczne rzęsy po prostu, no i znowu Kardashianki, prawda? I teraz Fenty Beauty, produkt do konturowania na mokro. Ląduje na buźce, on się też tutaj przepięknie połączy z tymi podkładami. My z Martą nie mogłyśmy się nagadać. Nasz film trwał naprawdę bardzo długo. I to nie dlatego, że ja się guzdrałam, tylko po prostu świetnie nam się gadało. Co chyba widać. Dzięki Bogu mnie nie widać, że jak ja dużo gadałam. Konturujemy drugą stronę buźki, czoło. Tutaj mogę sobie pozwolić właśnie, żeby czoło wykonturować. Wtedy też makijaż jest bardzo taki fajny, spójny. Zawsze bronzerem też zjeżdżam na linię żuchwy, na szyję. I korektor od Narsa nakładam w Dolinę Łez. I na środek buźki, żeby delikatnie wzmocnić krycie. Pod konturowaniem też, żeby go wyostrzyć, wyczyścić, żeby wszystko było perfekt.
I wszystko sobie wtłaczam. Łączę sobie z podkładem, z konturowaniem na mokro. Pamiętajcie, żeby wszystkie te przejścia były bardzo miękkie, płynne. Nie robimy żadnych pasów startowych, czy to na twarzy, czy to na oku, czy to na brwiach, nie daj Boże. Bo wiecie, no blend, blend i jeszcze raz blend. Wtłaczam sobie korektor, łączę sobie z podkładem i z konturowaniem na mokro. I sięgam po puder od Ibry, to jest ten z efektem rozświetlającym. Testuję. Mamy go już jakiś czas i pewnie go widziałyście nieraz u mnie na kanale, a jakoś nigdy się nad nim nie skupiałam. To jest puder, który jest, jest fajny, ale nie robi na mnie efektu wow, ale z kolei nie jest zły, więc fajnie go używać. Dlatego starałam się troszeczkę bardziej nad nim ostatnio skupić i tak sobie go testuję, pomimo tego, że mam pięćdziesiąt innych produktów do testowania. I teraz bronzer od Too Faced. Bardzo, bardzo dawno go nie używałam i tak stałam nad tą paletką i tak sobie myślę, kurczę, coś może innego. I udało się, znalazłam i naprawdę jest bardzo fajny, bardzo go lubię, przepiękny kolor, przepięknie się rozciera, super. Oczywiście utrwalam nim sobie całe konturowanie na mokro, wszystko rozcieram. Linia żuchwy, broda, boki szyi, środek szyi i sięgam po róż od Afektu. Ja wiem, że one się często, ciężko, <laughs> często pojawiają, ale właśnie te dwa odcienie różu od Afektu, które powstały we współpracy z Pro Makeup Academy, są piękne. Są po prostu piękne. Jeden jest bardziej brzoskwiniowy, jeden bardziej chłodny. Ja je uwielbiam. Ja uwielbiam róże rozświetlające. No i przylepiłam się, odobić się nie mogę. No zresztą zobaczycie, jaki, jaki piękny daje efekt. Rozświetlacz od Paese. Nakładam na szczyty kości policzkowych i na miejsce, na miejsce tuż nad brwiami. I wracamy do palety cieni, do tego cienia, który nakładałam jako pierwszy w zewnętrznym kąciku i nakładam go na dolną powiekę.
Tutaj Marta była mega twarda, bo tutaj też oczka były wrażliwe na mocne światło, ale dała radę. Udało się. I mamy dolną powiekę. I teraz sięgam po taką brzoskwinkę i blenduję sobie od dołu te cienie. Ten cień, ponieważ na dolnej był Joasiu tylko jeden cień. I teraz taki brudny róż nabieram na duży, puchaty pędzel i blenduję sobie jeszcze górną powiekę. Czegoś mi tam brakowało, tak jakby ten makijaż był niekompletny, więc stwierdziłam, co prawda mamy tam już chyba pięć odcieni, ale był niekompletny i stwierdziłam, że sobie delikatnie poblenduję jeszcze granice w załamaniu właśnie. I konturówka od konturowni Paxi Woo. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam. Konturówki są genialne, serdecznie Wam polecam, jeżeli jesteście fankami brązowych nudziaków. Jedna jest jaśniejsza, druga jest ciemniejsza, ja mam tą jaśniejszą tym razem. No i pięknie się tutaj skomponowała właśnie z całym makijażem. Nakładam na całe, obrysowuję usta i nakładam ją na całe usta, uzupełniam. No i zapraszam Was na metamorfozę Marty. Mam nadzieję, że taka propozycja również przypadnie Wam do gustu. Wiecie, że jestem fanką brązów. Dajcie znać, czy macie paletę od Kim, jakąkolwiek, czy akurat tą, no i jak się też u Was sprawdza. Dzięki Wam za dzisiaj, zachęcam do lajkowania, subskrypcji, komentowania. Dzięki wielkie, pa pa!